Cześć, z tej strony Jarek Poleca, witajcie serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jestem u kumpla, który zamówił winyle, na chybił trafił w ciemno. I zapłata też będzie co łaska. Zobaczymy, czy to się opłaca. No to przystąpię do rozpakowania. Zapakowane pancernie, podążam dalej drogą rozpakowania. O, podążam dalej. Kolejne zabezpieczenia. No to musi naprawdę być warte majątek. Skoro tak ktoś zabezpieczył, to na pewno tu będziemy mieli cuda takie, że się w głowie nie mieści. No, dotarliśmy do tego momentu. Spójrzmy, czyli są kupione w ciemno. No taki kumpel taki sposób wymyślił, że będzie kupował w ciemno i będzie płacił co łaska. Czyli wszystko będzie zależało od wartości płyt i jakaś tam średnia wyciągnięta. Tego pana to znam. Klasyka. O, ciekawy, dobry strzał. Klasyka lat 70. Zobaczymy, co dalej. O! 20 oryginalnych hitów lat 70. Ta płyta jest warta gdzieś z 15 zł. Tych złotych. Super. O, tutaj uwaga, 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 uwaga. O, Brothers Beyond Get... Lata 80. Super. Super, super. Ja chyba tej płyty nie mam. <laughs> Jeśli nie mam tej płyty, to co tam?
Tak.
Się dogadamy, nie?
Dogadamy.
Muszę sprawdzić, czy mam u siebie.
A ty nagrywasz?
Tak, wszystko nagrywam teraz. Siostry? Nie, to nie są siostry.
No, to było też to.
Też hity. No nie, no na razie jest dobrze. Na razie jest dobrze. Jak zastrzał w ciemno, 20 hitów, ale kto to będzie śpiewał? Czyli coś z country też tu będzie chyba w tym.
Dobra. Feliciano. Nie znam, ale można sprawdzić. Może będzie coś warte, bo to różnie bywa w takich. O, tutaj mamy podwójny. Jedna płyta, druga płyta. Super. Neil Diamond. D. Fajnie, fajnie, fajnie. Tu cena jest 10 franków. Nie.
Mhm.
Franki?
Franki. Nie, funty.
Nie, Funty, funty. Co my tu też mamy jakąś składaneczkę? To będą jakie lata? Jest tu jakaś data? 68 rok. No to też wiekowa płyta, może być coś warta. Ten sparty. Za to wszystko zapłacisz 20 zł.
Nie wiem.
Cóż tu też... Oj, tutaj więcej płyt jest. Nie, nie, myślałem, że więcej. Jedna jest. Nie znam tych panów. Cóż to za kapela. 85 rok, patrz. Pierwszy raz na oczy widzę, chociaż uwielbiam lata 80., ale tego zespołu to nie kojarzę w ogóle. Co to jest David Gates, Goodbye Girl? Lat 78 rok. Super. Dobra, zobaczymy tu oryginalne rockowe hity. Ktoś znany tu jest. Billy Ocean. Hello. Billy Ocean. Data jakaś jest produkcji Made in England. O, tutaj chyba będzie jakiś musical. Wygląda, że były dwie. Nie, jest jedna płyta. Studio. To jest, będzie muzyka z musicalu. Roxy Music, cicho.
Nie no, Smoky,
Roxy Music.
Sweet.
Sweet.
Zespół Sweet.
Mhm.
Tam było Smokie, o.
Jest tu też.
Jest super.
Super. Trzymaj. Chicago. Uuu, Chicago. To coś dla mnie. Zapakowana. Chicago.
A ile?
Chicago, ale ciężka. Poczekaj, to Chicago trzeba by...
13.
Chicago. Cicho, zastopuję na chwilę. W Chicago są dwie płyty w środku. Trzeba będzie sprawdzić. Fajnie, fajnie, moje klimaty. Lata 70., ale Chicago mój ulubiony zespół. Super. Jestem Feniksem. Oj, cieniutka płytka. Nic nie waży prawie, że. Też nie znam tej kapeli. 81 rok. Proszę.
O, to miałem.
Miałeś tu? Klasyka. Była ta pani w latach 80. w Polsce na koncercie w Sopocie. Pamiętam jak dziś. Iris Williams. Nie znam. I ostatnia płyta. Też nie znam zespołu. No, czyli teraz podsumowanie.
Wszystko zależy, ile zażąda za.
No ale myślisz, że on będzie chciał? Że on zażąda jakąś sumę?
No, jakąś sumę zażąda, tylko kwestia, czy
To się odeślę.
<laughs> to mamy no, pole do negocjacji i my mamy na wierzchu, bo płyty są u nas.
<laughs> No. Zaraz sprawdzimy tego, to Chicago sprawdzimy. Dobra, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, niech się kanał rozwija. Cześć, do następnego unboxingu.